Czy lewica w Polsce w ogóle ma jakiś pomysł na siebie?
To nie ma żadnego znaczenia. Lewica, prawica to są etykiety bez żadnego znaczenia. Ludzi w ogóle nie obchodzi ani lewica, ani prawica. Wie pan, co jest ważne dla ludzi w Polsce? Czy będzie więcej miejsc pracy, czy będą lepiej płatne, czy system emerytalny stanie na nogi, czy służba zdrowia będzie normalna, że lekarz będzie stał w kolejce do pacjenta, a nie pacjent do lekarza, a nie lewica, prawica. To jest zajęcie dla dziennikarzy, komentatorów, dla tych, którzy sami nie mają odwagi być politykami.
No ale to są frazesy, ale jakie konkretne pomysły?
No, to są frazesy, są pytania o lewicę. Czy PiS jest prawicą, czy lewicą, proszę pana? Jeżeli on jest etatystycznym socjalizmem z narodowym zabarwieniem.
A Palikot kim jest?
Ja jestem liberalnym politykiem o lewicowej wrażliwości, jak pan chce od tej strony, ale ja przede wszystkim mam plan gospodarczy.
Jaki?
No właśnie, kwota wolna od podatku, obniżenie cen energii, firma na próbę, inkubatory przedsiębiorczości, ulgi inwestycyjne dla tych, co mają pieniądze, żeby budowali fabryki, wreszcie sprawy związane z obniżeniem cen energii. Bez tego typu konkretnych rzeczy my nie ruszymy z miejsca. Jeżeli rząd Ewy Kopacz wydaje 2,5 miliarda złotych na kompanię węglową, żeby nie zbankrutowała, i to jest 154 miliard wydany już od 89 roku na górnictwo i mamy najdroższy węgiel w Europie i droższy prąd niż w Niemczech i we Francji, to jest coś na głowie postawione w tej sprawie. Ci ludzie muszą, jeżeli komuś dajemy 2,5 miliarda z pańskich pieniędzy, moich, z naszych wszystkich pieniędzy, bo to są pieniądze budżetowe, czyli każdego Polaka i każdej Polki, to mamy prawo oczekiwać, że węgiel będzie tańszy, a nie droższy w wyniku tego wszystkiego. I rząd jest od tego właśnie, nie żeby jak rzucają kamieniami wyłożyć 2,5 miliarda złotych, tylko żeby doprowadzić do sytuacji, to jest prawdziwy postęp. Rząd tak, 3,5 miliarda złotych na budowę energii atomowej. Widział pan jakiś zakład energii atomowej w Polsce, żeby zaczęto budowę chociaż? Lokalizacja jest nieuzgodniona. Szukamy gazu łupkowego. Co chwilę się dowiadujemy, że niby kolejny miliard na poszukiwanie gazu łupkowego. Czy jest gdzieś znaleziony gaz łupkowy? Odnawialne źródła energii w powijakach, węgiel kamienny drogi. No wie pan, no to jest cyrk, a nie polityka zagraniczna.
Ale jako prezydent pan tego nie zrobi, musiałby pan zostać premierem.
Właśnie prezydent, tłumaczę to wszystkim po prostu, że ta wielka ściema, że prezydent nic nie może, jest ściemą, która była wygodna Komorowskiemu i Platformie, a może, bo wie pan co, premier tak, jak zgłosi ustawę w sprawie, nie wiem, związków partnerskich, konserwatyści wychodzą.
Nie może tyle co premier.
Jak zgłosi firmę na próbę czy kwotę wolną od podatku, lewica w Platformie odchodzi. Premier jest, czy pani premier, czy pan premier jest zakładnikiem większości parlamentarnej. 10 posłów mu wyjdzie, już nie jest premierem. Więc on sam...
A prezydent nie jest?
Prezydent nie ma żadnego posła. Prezydent przychodzi do pani premier i mówi tak, co górnicy 2,5 miliarda złotych? Kaktus mi tu wyrośnie, jeżeli pani nie zaproponuje obniżki cen. Nie podoba się pani moje weto, proszę się dogadać z Kaczyńskim. I już widzę, jak Ewa Kopacz się dogaduje z Kaczyńskim albo Kaczyński z Ewą Kopacz. Nie dogadają się, ponieważ w Polsce jest to zwarcie Platforma PiS. To prezydent, jeżeli nie będzie z Platformy i nie będzie z PiSu, będzie spoza tych dwóch ugrupowań, zmusi jednego i drugiego premiera, czy z Platformy, czy z PiSu, do realizowania sensownej polityki gospodarczej.
To właśnie zrobił przecież Kwaśniewski, jak zmusił Buzka do 16 województwa świętokrzyskiego, czy Wałęsa, jak wyprowadził wojska radzieckie, czy Lech Kaczyński, jak ja w Komisji Przyjazne Państwo zrobiłem prawo budowlane, Kaczyński się nie zgadzał, zawetował, nie weszło w życie. Prezydent może, nie dajcie się państwo nabrać w coś takiego, że prezydent ma zgolić wąsy albo sobie przykleić wąsy, ma wręczyć odznaczenia, przeciąć wstęgę i otworzyć jakiś plac, bo to jest cyrk, a nie prezydentura.
Prezydent ma wielki oręż w postaci inicjatywy ustawodawczej. Jaka by była pana pierwsza taka inicjatywa?
Ustawa o tworzeniu nowych miejsc pracy i podwyższaniu wynagrodzeń. Fundamentalna dla polskiej sprawy. Wszystkie inne kwestie, przyjazne państwo, świeckie państwo, miękki kapitał, trzeba robić, ale trzeba zacząć od zmiany polityki gospodarczej. Naprawdę to jest ostatni dzwonek, że w Polsce powstały fabryki i te fabryki muszą powstać, inaczej to jest niemożliwe, żebyśmy 10 lat po wejściu do Unii Europejskiej mieli połowę pensji niemieckiej.
Jakie pan daje sobie szanse w tych wyborach?
One nie są duże w tej chwili, ja jestem realistą, wiem, że mam małe szanse wygrać te wybory, ale wie pan, życie mnie nauczyło jednego, wszystko jest możliwe, trzeba do ostatniego dnia, do 8 maja, do ciszy wyborczej walczyć tak, jakby człowiek mógł wygrać. I w kosie w końcu uda. Nigdy nie marzyłem, że mając 24 lata zostanę milionerem, jak się wychowywałem w Biłgoraju, w biednej rodzinie, gdzie toaleta była na zewnątrz. Stało się. Nigdy nie myślałem, że będę pracował w Polskiej Akademii Nauk, moi rodzice mieli średnie wykształcenie. Stało się. Napisałem 8 książek, mówię w 4 językach, założyłem partię jako jedyny polityk od początku i wierzę też, że zwycięstwo, choć trudne, mało prawdopodobne, jest jednak możliwe.
To ostatnie pytanie, a co będzie z Palikotem, jak nie wygra? Jak po wyborach prezydenckich?
Wszyscy mi już mnie złożyli do grobu politycznego, więc nie ma co dyskutować, co będzie, jak nie wygra. To mnie oczywiście rozszarpią na prawo i na lewo, ale zrobię dobry wynik. Nawet jeśli nie wygram, ten wynik będzie dobry. I twój ruch, i ruch Palikota, i ja będziemy dalej funkcjonowali i zmuszali ludzi do myślenia i do lepszej polityki.